Witajcie rodacy. Lato już za rogiem, a w Polsce mania na hulajnogi elektryczne rośnie w sporym tempie. Dlatego ja mam dla Was dziś test Ugo Squbby osiem i pół cala. Front ponadmetrowego opakowania wygląda właśnie tak i tam znajdziemy od razu kilka detali technicznych. Po otwarciu kartoniku wyłania nam się bardzo dobrze zabezpieczony sprzęt na czas transportu przez grubą piankę naokoło. W środku poza daniem głównym znajdziemy instrukcję obsługi, która w kilku językach objaśnia wszystkie aspekty hulajnogi. Osobno mamy rączki i te naokoło mają gumową przeciwpoślizgową teksturę. Fajnie, że ta jest miła w dotyku. Oczywiście producent daje nam ładowarkę, no aby od zera naładować baterię do stu procent potrzeba czterech godzin. Dostajemy jeszcze imbus, ale jak ktoś jest sierotą, to na pewno nie powinien rozpakowywać paczki na tarasie, bo mój wpadł pomiędzy szczebelki. Tak wygląda sama hulajnoga i generalnie zrobiona jest bardzo porządnie. Głównie mamy tutaj metal z domieszką całkiem dobrej jakości plastiku. Całość waży prawie czternaście kilogramów, a więc wcale nie mało, a dokładne wymiary sprzętu macie podane na ekranie. Ugo wyposażył swój sprzęt w ośmiu i pół calowe opony, które są wykonane w technologii Honeycomb, a to znaczy, że w środku nie mamy dętki, którą można przebić, a piankę z pęcherzykami powietrza, która jest nieprzebijalna, no i pojęcie złapanie gumy tutaj nie wystąpi. Super patent. Z tyłu mamy bębnowy hamulec, ten działa dobrze i zapewnia przyzwoite właściwości hamowania. Squbby oczywiście ma małą metalową wysuwaną nóżkę. Samo składanie jest banalnie proste i wystarczy nogą nacisnąć na dźwignię. Super, że producent nakleił elementy odblaskowe po bokach, więc bezpieczeństwo po zmroku będzie zdecydowanie większe. Tak samo z przodu dostaliśmy ledową lampkę, aby oświetlała nam drogę. Ta świeci całkiem w porządku, ale szału nie ma. Kierownica to oczywiście nasze centrum dowodzenia. Po prawej stronie pod kciukiem mamy manetkę z gazem. Ta chodzi bardzo płynnie i jest mega precyzyjna. Po lewej klamka hamulca działa bardzo lekko, a samo hamowanie jest stopniowe, a nie gwałtowne. Tutaj obok też mamy całkiem głośny dzwonek dla niesfornych przechodniów. Po środku znalazł się kolorowy wyświetlacz L C D. Tutaj mamy komplet informacji od stanu baterii po prędkościomierz, O D O, timer, o dziwo nawet tempomat, a także możemy sobie zmienić guzikami pod spodem poziom prędkości, a mamy ich trzy z ograniczeniem do ośmiu, szesnastu i dwudziestu pięciu kilometrów na godzinę.
Pojeździłem na niej dwa tygodnie, no i tak, w zależności od terenu i katowania manetki gazu mogłem przejechać około dziesięć piętnaście kilometrów, czyli tak jak producent stwierdził na opakowaniu. Tutaj im więcej górek, podjazdów, no to wiadomo, sprzęt musi generować więcej energii i długość jazdy malała. Jeżeli chodzi o prędkość, to ja ważąc osiemdziesiąt kilogramów spokojnie te dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę mogłem uzyskać bez problemu. Jeżeli macie produkty elektryczne, to znacie pojęcie saga, czyli w momencie jak bateria jest już nie do końca naładowania, to czy deskorolka, hulajnoga po prostu traci na mocy. Tutaj ta moc odczuwalnie spada, gdy na wyświetlaczu zobaczymy stan naładowania około czterdzieści procent. Wtedy pod górki czy jakieś bardziej strome podjazdy, no Ugo będzie miał po prostu problem. Jest to normalne zjawisko, aczkolwiek po cichu miałem nadzieję, że saga zobaczę, jak bateria będzie dopiero w jednej piątej rozładowana. Pojeździłem też w trudniejszym terenie i bardzo nierównym. Jak widzicie, kierownica się trzęsie okrutnie, a ja nadal bardzo pewnie i bezpiecznie czułem się na tej hulajnodze. Tutaj trzeba wspomnieć, że jest ona bardzo stabilna. Nawet pędząc te dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, no to nic nie drga, nie wpadamy w jakieś oscylacje. Tutaj pod względem bezpieczeństwa nic Squbbiemu nie można zarzucić. Dodatkowo w pewnym momencie testów złapała mnie śnieżyca i deszcz i przy okazji stwierdzam, że jest ona w stu procentach odporna na wszelkie warunki atmosferyczne, jakie zastaniecie na trasie. Reasumując, Ugo Squbby osiem i pół cala widzę najtaniej za tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych, gdzie ten sprzęt ma trzysta watów mocy. Na Allegro z podobnym silnikiem możecie wyhaczyć hulajnogę za tysiąc złotych. Natomiast tutaj macie ekstra LEDowy wyświetlacz, tempomat i większą prędkość maksymalną, jak i pojemniejszy akumulator. To zmusza mnie do stwierdzenia, że na dzień dzisiejszy jest to bardzo dobrze wyceniony sprzęt o przyzwoitej charakterystyce jazdy. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.